Cześć, witajcie na moim kanale. I dzisiaj i pokażę Wam grę o nazwie Football Strike. Jest to gra o piłce nożnej i muszę powiedzieć, że naprawdę fajna. Ale moim zdaniem jest to gra dla cierpliwych. A na początku możecie już zostawić łapeczkę w górę i suba z, i suba z dzwoneczkiem, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Bez większego przedłużania zaczynajmy. Ym, gra polega na tym, wy-, że wybiera nam przeciwnika. Nie wiem, jak to jest w innych poziomach, ale w tym, e, trzeba zbijać i dostaje się pieniądze. Na pieniądze. Ja daję czterysta na kubkę, on daje czterysta i, e, kto wygra, dostaje to czterysta tego przeciwnika. Spróbuję wygrać, choć nie jest to najłatwiejsze, jak ś-, jak się gada i, em, no gra. Aj, nie trafiłem. Mam dwadzieścia cztery. No nie, zbił mi. Na szczęście. You win. No i dostałem taki piórnik. Już grałem w tą grę, ale odinstalowałem. No bo, no bo chciałem dla was nagrać odcinek, a jeszcze wtedy nie, nie miałem D U Recorder, żeby nagrać. Chciałbym naprawdę nagrywać Minecrafta, yy, albo Fortnite'a, ale, ale jeszcze się zastanowię, czy nagrywać. Na pewno albo gdzieś za tydzień, albo nie. <laughs> Pojawi się z kolarstwa. To na pewno odcinek. Więc możecie się spodziewać. Teraz sprawdźmy sobie. A, to jest to samo. Aha. A, no tak. Bram teraz jest bramkarzem, musicie bronić, a drugi przeciwnik strzela. I na odwrót. Ja strzelam i przeciwnik.
Uff, gol. Ła, za wysoko. Mm. dwa zero. O, obroniłem. Myślałem, że już. W tą stronę. Aj, muszę się skupić. I win. No więc mm, gierka jest naprawdę fajna. Mm. Jeszcze jeden. <laughs> A, ko- em, zapomniałem powiedzieć, że e, free coins. Em, no, collect i mamy dwieście dwadzieścia coinsów. Pieniążków. Jeszcze raz zagram tutaj. Trochę mnie ciekawi, czemu ciągle questy, a nie ym, przeciwnicy z... Ym, czemu, czemu ciągle gramy z komputerem? Tutaj. Może gramy z przeciwnikami, tylko jeszcze no, nie, nie trafiłem pewnie. No, spróbuję wygrać tym razem, ale na luzaczku. dwanaście, piętnaście na osiem. siedemnaście, dziewiętnaście, no raczej wygram. Musiałby naprawdę teraz przykozaczyć, żeby... No, you win. Znowu. Ym, z czego widzę, w tych piórnikach ym, też dostaje się ym, chyba stroje, bo zauważyłem, że dodano mi brodę. Wcześniej chyba tej brody nie było. Możecie napisać w komentarzu. No. Um, no to co? Mm, mm, kolejna. To już są poziomy. Y, jedynka. No, ciekawe, czy mi się uda. Znowu quest. Quest. W którą stronę? Aj. No niech to.
Gol. Myślałem, że to nie trafi, ale... Uff. A nie. Przepraszam was. E, nie będzie jednak za tydzień kolarstwa, bo za trzy dni jadę na obóz e, z git- gitarowy, więc raczej e, nie sądzę, żeby było, ale mm, po obozie jak najbardziej. Po kolorach jak najbardziej. E, może się pojawić taki odcinek z kolarstwa, e, z treningu. Na playliście Ja i mój rowerowy świat. Ale to obronił. Uff. Jest dobrze. Nie wiem, czy za wysoko. A no, za wysoko. Ach. No niech to. No wygrał tym razem. No, jak mówiłem, to jest gra, no, dla cierpliwych. Jak chce się wszystko na przykład przejść. Jesteśmy z kolejnym graczem. Gramy. Z kolejnym graczem. Nie wiem, czy grę przyciszyć. Chyba przyciszę, bo jak nagrywam na telefonie... A nie... Gol. Nie przemyślałem gola, ale... Ale był. <laughs> Aj. No niech to. Przeciwnik ma gola. Myślałem, że za wysoko, ale jest dobrze. Okej. O, gol. You win. Na szczęście. Nie wiem, czy przejdę dzisiaj w tym odcinku. Mm. Chociaż parę. No parę przejdę, ale nie wiem, czy na pewno wszystkie, raczej nie. Więc z czego pamiętam, mm, to było trudne w którymś tam momencie. Mm, właśnie zahaczało o te...
Bo już mówię, przechodziłem parę poziomów, ale to jeszcze nie na zasadzie, yy, nie wiedziałem, że będę tą grę nagrywać. Ale jest bardzo fajna. Ale jest też na jeden odcinek, bo serii raczej z tego nie zrobię, chyba że chyba że chyba że mm, no to jest dla mnie taka gra na jeden odcinek, na pokazanie. You win. Kontynuuję. Trzy gwiazdki. Tam były dwie. O, pięćset końców. Kogo mi teraz wylosuje? Znowu. Okej. Chyba, no wiedziałem, uderzy. Aj. Nie mogę się skupić, ale out. Więc dobrze. Znaczy dobrze. Dobrze dla mnie. Mm. No nareszcie. Chyba w pop... A nie. Myślałem, że w poprzeczkę uderzy, bo bardzo blisko dałem poprzeczki. A za nisko. Gol. You win. Dobra gra. Czwarty poziom. Ile minut jest nagrania? jedenaście. Aha. No to jeszcze dwie gierki i myślę, że będziemy chyba kończyć odcinek. Ale jak mówię, bardzo mi się podoba ta gierka. Nie sądziłem, że na początku, jak chciałem ją zainstalować, nie sądziłem, że no, grafika i w ogóle mm, mm, no, wiecie, jest bardzo dobrze wykonana ta gra. Bardzo mi się właśnie podoba ta grafika. Bo w grach piłkarskich jest zawsze taka, mm, no taka normalna grafika. Taka jak w grach.
Ale nie sądziłem, że ta gra jest aż tak rozbudowana. Um, myślałem, że po prostu gramy z graczami tak jak na Messengerze. Ale bardzo jest podobna. Mm. Strzelił mi gola. Znowu. No niech to. No nareszcie. A, z czego pamiętam, to było trudne. Wszystkie obronić. A. To dlatego. No. To było trudne do przejścia. You win. Nie wiedziałem, że mi się to uda. Naprawdę. Bo na początku to było trudne. <laughs> Myślę, że przejdziemy ten poziom. No i będę kończył ten odcinek. Oczywiście e, będzie więcej odcinków z gry na, z gier na telefon, więc, e, więc też nie chcę za długich robić. Może jeszcze jeden odcinek nagram e, z tej gry. Zobaczymy. E, wszystko zależy od e, łapek w górę. Jak będzie mm, dziesięć łapek, e, no nie wiem, mm, pięt... <laughs> mm, co by wam tu dać? Mm, no dziesięć łapek, dziewięć, dziesięć łapek w górę. A pod tym filmem nagram drugą część z tej gry. Mm, match lost. No, tym razem wygrał. Więc trzymajcie się. Mm. Pamiętajcie e, o subskrybowaniu, like, lajkowaniu. No i papatki. Cześć.